Ostatnio odkryłam nowy świat, czyli Starlight Strand. W dzisiejszym odcinku ruszyłam tam w poszukiwaniu zasobów i trafiłam na zupełnie nowego slajma. I oczywiście przeprowadziłam na nim eksperyment. Także zapraszam Was do oglądania. Zbieram sobie jedzenie i tak sobie myślę, dlaczego ja jeszcze nie kupiłam automatycznego karmienia moich slime'ów. Chodzę, karmię je ręcznie, tutaj w ogóle jedzenia mi się produkuje cały czas za dużo i trochę mi się psuje. I to nie jest tak, że te slajmy nie są w stanie tego zjeść, po prostu ja w ekwipunku nie mogę zmieścić więcej niż 30, ale pomyślałam sobie, że właśnie zrobimy sobie automatyzację, czyli autofeeder 500 kosztuje, jest to dość dużo tak naprawdę, ale my mamy naprawdę bardzo, bardzo wiele pieniążków, więc spokojnie możemy sobie kupić to we wszystkich zagrodach. I te slajmy akurat lubią najbardziej sałaty, więc tutaj wrzucamy im sałaty. Ustawiamy automatyczne karmienie może na poziomie drugim. Wcale wydaje mi się, że nie ma ich aż tak bardzo, bardzo dużo, żeby rzucać im więcej. Zobaczcie, od razu mamy karmienie rozpoczęte. Te slajmy z kolei najbardziej lubią te granaty, które mam, także dla nich też kupujemy to ulepszenie i właściwie kupuję je dla wszystkich innych slajmów. Ciekawi mnie tylko, czy te slajmy nie będą oszukiwać, kiedy kupimy im automatyczne karmienie i wiecie, i to będzie im dodawać jedzonko, a one będą jeść pomimo tego, że nie będą głodne. Teraz z kolei jak są głodne, są bardzo wściekłe, więc od razu w sumie uzupełnijmy im poziom jedzonka i ułatwijmy sobie pracę na przyszłość, ale te slajmy dostaną minimalną porcję jedzenia, jaką tylko mogę im dać. To znaczy ilości dostaną normalne, tylko raczej po prostu chodziło mi o to, że będą dostawały z minimalną częstotliwością. W tej części wszystkie slajmy już mają automatyczne zbieranie jedzonka, mają automatyczne karmienie, zbieranie plortów. Tutaj jeszcze mamy slajmy, które warto byłoby zautomatyzować. Bardzo, ale to bardzo żałuję, że nie da się zautomatyzować tych slajmów tutaj, ani do zbierania plortów, ani do karmienia. Będę musiała cały czas tutaj przychodzić i pamiętać o tym, żeby te slajmy dokarmiać, no i żeby te plorty zbierać ręcznie. Ale tu mamy też slajmy, które swoją drogą też są bardzo, bardzo głodne, miodowe, które też całkiem fajnie produkują już te plorty. Całkiem sporo ich się tutaj udało teraz zebrać. No, one też dostaną automatyczne karmienie. I zobaczmy, jak tam sytuacja z kurczakami. Chyba nie najgorzej. Chociaż wydaje mi się, że może mamy za dużo kurczaków i produkcja jakby wstrzymała się. Jakoś teraz widzę bardzo mało małych kurczaków. No ale dobra, z kolei buraków jest tutaj naprawdę dużo i chyba wystarczy nie tylko dla slime'ów tych miodowych, kamiennych, ale też dla slime'ów, które jakby żywią się popiołem, także nakarmimy najpierw je i zobaczcie, naprawdę muszę kupić sobie ulepszenie ekwipunku, żeby zbierać więcej naraz, bo nie mogę naraz zebrać wszystkiego z farmy. A skoro wszystkie slajmy dostały już w tym momencie kolację i mam nadzieję na śniadanie też im wystarczy, fajnie byłoby zobaczyć, czy mogę kupić sobie to ulepszenie tanka i jakie ulepszenia w ogóle mogę sobie kupić w tym momencie, tak żeby po prostu wygodniej mi się pracowało. Bo wiecie, zawsze brakuje mi miejsca w ekwipunku, więc zobaczmy. To jest to ulepszenie? Tank Booster.
Okej, tak, to mi zwiększa do 40 ilość posiadanych przedmiotów, ale jest jeszcze jeden ekstra tank. Właśnie, to jest to drugie ulepszenie. I w sumie, tak patrzę, mam dwa dziwne diamenty, które udało mi się zdobyć poprzednim razem. Mam odpowiednią ilość plortów, to znaczy nie mam odpowiedniej ilości tutaj, ale mogłabym spokojnie dać. Te silky sandy i inne te składniki, które mam dostępne, zbierałam sobie w międzyczasie między odcinkiem, więc możemy sobie w takim razie dzisiaj kupić to ulepszenie. Jedno i drugie w sumie. Wszystkie plorty mam już zbierane, także wrzucamy je. Oczywiście po kamienne plorty musiałam biegać dwa razy, bo musiałam ich uzbierać aż 40, a tylko 30 mi się mieści w ekwipunku. Ale to tymczasowo, bo w tym momencie mamy odpowiednią liczbę składników, żeby kupić sobie po pierwsze tank booster, który zwiększy mi liczbę posiadanych miejsc w każdym zbiorniku, który kosztował mi jeszcze dodatkowo 900 monet, ale na szczęście kasy mi nie brakuje. No i 3000, to jest dość drogie, ale zdecydowanie kolejne miejsce w ekwipunku również mi się przyda. Jeszcze sobie myślę w tym momencie o tym, że można byłoby ulepszyć sobie jetpack. Jetpack na kolejny poziom. Na pewno to by się przydało, na pewno by się łatwiej przemieszczało, zwłaszcza że wkrótce wybierzemy się do nowego świata, który wszyscy mi zaspoilerowali, gdzie znajdę, więc prawdopodobnie orientuję się, gdzie może znajdować się wejście. No i żeby się przygotować do tego, myślę, że pójdziemy sobie zdobyć dziki miód, ponieważ tego nie zdobyłam. Poprzednim razem znalazłem, ale nie miałam miejsca w ekwipunku, żeby go zebrać. Potrzebujemy aż 10 sztuk. A przy okazji pomyślałam sobie, że fajnie byłoby przynieść sobie Hunter Slimy, które okazało się, że jeszcze nie znajdują się w mojej kolekcji slime'ów. Nie mam ich jeszcze na swojej farmie, więc dobrze będzie jutro sobie pójść i przynieść przy okazji z tamtego świata również te slimy. W sumie miałam już iść spać, ale widzę, że jest kolejna wiadomość. Jutro z samego rana ruszymy sobie na wyprawę, także dzisiaj zobaczmy, kto do mnie dzwoni. Zacznijmy od Wiktora. Cześć Beatrix, mam nadzieję, że to nie jest zbyt aroganckie, ale mam to dla ciebie. Proszę, mam nadzieję, że ci się spodoba. Zazwyczaj używam algorytmu, żeby znaleźć odpowiedni prezent, ale w tym przypadku postanowiłem to po prostu uskrzydlić? Zgadzam się, spontaniczność przeraża mnie również. Dostałam możliwość kolejnego portalu, ale fajnie, bardzo fajnie, bardzo się to przyda. Różowy, nie mam pojęcia, jakie są składniki. Wydaje mi się, że najbliżej mam do zebrania składników na czerwony, który też sobie zrobimy, jak będziemy ruszać do nowego świata. Zobaczmy w takim razie, co Mochi Miles do mnie pisze. Cześć Bea, czy nie mówiłaś, że potrzebujesz więcej rzeczy? Czekaj, myślę, że to byłam ja. Och, nieważne. Proszę, ciesz się. Mamy w takim razie kolejną dekorację od Mochi. No i mamy wiadomość od Tory. Ciekawe, czy Tora też mi coś dzisiaj przyniesie. Cześć Bea, jak tam idzie eksplorowanie? Mówi się, że skupiasz się na różnych tajemnicach. Brzmi bardzo ekscytująco. Ja zastanawiam się, dlaczego sprawy dziecięce są tak niepotrzebnie trudne. Wspinałam się na góry, które były o wiele łatwiejsze do zdobycia niż złożenie kołyski tym małym śrubokręcikiem, który dają ci w zestawie.
Tak czy siak, Hobson i ja chcieliśmy ci po prostu podziękować. Nie sądzę, żebyśmy dotarli do tego, że chcemy mieć dziecko, gdybyś nie była w naszych życiach. Zawsze widziałam trochę siebie w tobie i po tym, jak odzyskałaś Hobsona, zakurzone rancho, uświadomiłam sobie, że liczy się nie tylko to, co zostawimy po sobie, ale też to, co zrobią młodzi z tym wszystkim. Więc to będzie naprawdę miło zobaczyć, co nasz malutki Bobas zrobi ze swoim ranczem i gdzie jego serce zaniesie go. Dziękuję ci, Bea. Hobson i ja cieszymy się, że mamy cię w swoim życiu i życzymy ci zawsze wszystkiego najlepszego. I mamy wiadomość od Boba i tak, Bob był w pierwszej części, ja zapomniałam o tym, nie wiem dlaczego zapomniałam o Bobie, ale Bob po raz kolejny przypomina o sobie i dzwoni, zobaczmy, co chce. Special delivery, specjalna przesyłka. Miej super kurczaki. Rainbow Lamps, ale fajnie, mamy jakąś dekorację. Bardzo, bardzo fajnie. Czy ktoś jeszcze chciałby pogadać? Nikt więcej, na szczęście. W takim razie możemy iść spać. Przy okazji właściwie tak nie za bardzo dokładnie zbadałam ten świat, więc trochę tutaj pobiegamy, poszukamy, może jeszcze jakiejś znajdźki uda się znaleźć. Póki co jest tutaj dużo głodnych slime'ów, jeszcze nocne slimy nie zniknęły, co jest troszeczkę dziwne. Coś mi się też wydaje, że ten miodek występował właśnie bardziej po tej stronie różowej. W tamtą stronę mamy tą część różową i wydaje mi się, że tam jest. O, widzę nawet miodek. O, i czekajcie, bo już widzę tutaj, udało mi się znaleźć Hunter Slimy, także póki je widzę, póki nie zniknęły, a tutaj trochę zaczynają się chować, to pozbierajmy je. Nie wiem, czy jest tutaj więcej jakiś slime, który jest ukryty? Chyba w tym momencie niekoniecznie. Słyszę tutaj slimy chrupią. O, jest, ale dobra, ten akurat Largo nie jest mi potrzebny. Bardzo fajnie, że w końcu udało mi się zebrać miodek. Tutaj widzę, że tutaj na dole jest bardzo dużo tego miodku. Okej, i też pomyślałam sobie, że skoro mamy odblokowany nowy obszar, gdzie znajdują się takie stawy, mogę zebrać dużo paddle slime'ów i zanieść je tam i założyć sobie taką gigantyczną farmę tych slime'ów. O nie, zobaczcie, tutaj tary polują na te wszystkie slimy, które ustawione były piętrowo. No dobra, nie pozwólmy ich rozwalić, nie pozwólmy ich zjeść. Miałam znowu cieszyć się, wiecie, slime'ową gąsienicą, ale niestety została ona rozerwana na strzępy. No i te slimy cały czas się tu pojawiają. Dalej mamy tutaj mnóstwo szans na to, że tary się pojawią w tym świecie nawet za dnia. No ale dobra, no trzeba sobie jakoś radzić i przeżyć. Znalazłam jakiś zakamarek i jakąś dziurę. Ja szczerze nie pamiętam, czy ja chodziłam w tych miejscach, czy to jest coś... To może być coś, czego jeszcze nie widziałam.
Jest w takim razie nowy pod. Zobaczmy, zobaczmy, co dzisiaj znajdziemy. Kolejna dekoracja, dobrze. Chociaż, no ja cały czas liczę na dalsze zdobywanie ulepszeń. I czekajcie, mamy tutaj jeszcze... Aha, to jest Radiant Ore. Jakoś tak dziwnie wyglądało w tym świetle, że wydawało mi się, że to może być coś innego. Czyli to było po prostu przejście w inne miejsce, w miejsce, gdzie tarów mamy pod dostatkiem. Ten świat w ogóle robi na mnie ogromne wrażenie, bardzo fajnie wygląda. Strasznie wysokie są to góry i rzeczywiście do poruszania się w tych miejscach przydałby się jetpack. Na pewno fajnie będzie w końcu uzbierać te miotki. Chociaż biegam i biegam i nie mogę uzbierać. A co podlecę, widzicie, to tutaj mamy znowu wosk, nie miodek, ale więcej paddle slime'ów. I prawie, prawie spadłam w przepaść. Dobrze, że tutaj pod spodem jest ziemia, bo byłoby niebezpiecznie. Co to jest? Mamy nowego slajma! O kurczę, czekajcie, dobra, wywalamy plorty. Jak to? Ja nie widziałam go wcześniej! Patrzcie, jakie słodkie motyle! O kurczę! Nie wiem, czy połączę je akurat z Hunter Slime'ami, bo wydaje mi się, że może to byłoby zbyt mało słodkie połączenie. Najsłodsze pewnie byłoby z miodowymi. Dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, z którymi slime'ami najlepiej by wyglądały. Kurczę, ale super! Nie spodziewałam się tutaj, znaczy spodziewałam się poprzednim razem i byłam bardzo zawiedziona, że nie znalazłam, a po prostu jakimś cudem nie pojawiły mi się na horyzoncie. Bardzo mi się podobają i naprawdę jestem szczęśliwa, że udało mi się znaleźć te slajmy, bo totalnie się tego nie spodziewałam tutaj. No ale tak jak udało mi się znaleźć nowe slajmy, co w ogóle nie było celem, tak nie udało mi się znaleźć tego miodu, więc dalej go szukam. Ale zobaczcie, jak one fajnie wyglądają, jak są połączone z innymi slajmami. Tak sobie pomyślałam, że może przyczyną, że ja nie znalazłam tych slime'ów, jest fakt, że byłam tutaj przed update'em i może te slajmy tutaj pojawiły się po update'cie, bo tutaj widzę, swoją drogą jest miodek. Widzę, że tam na górze jest Largo, którego chyba wcześniej nie było, a przynajmniej ja nie dotarłam tutaj albo po prostu go nie widziałam. Także będzie można nakarmić Largo. Zobaczmy, na czym on tam siedzi. Czy to będzie może jakiś kolejny portal? Tu jest portal! Tu jest za nim portal! O kurcze! I to chyba wygląda bardziej jak gejzer niż jak portal. Tego miejsca w ogóle nie ma na mapie. I szczerze, ja jeszcze nie odblokowałam mapy tego obszaru. I trochę obawiam się wchodzić tam w tym momencie, ale boję się, że jak nie wejdę teraz do tego portalu, to już nigdy więcej go nie znajdę. Dobra, zbierzmy miodek, zobaczmy, czy mamy wystarczająco. Jeszcze dwie sztuki mi brakuje. Wiecie co, mam pełny ekwipunek i trochę obawiam się, że tam może mogę znaleźć coś, co przyda mi się, a wszystkie te rzeczy, które mam w tym momencie, są potrzebne, więc chyba wrócę tutaj następnego dnia.
To znaczy oczywiście jak uda mi się znaleźć najpierw cały miodek i ulepszyć mój jetpack, muszę zapamiętać tę lokalizację. Albo po prostu przyjść w miejsce, gdzie znajduje się ten slime. Na szczęście on mi tutaj pomaga, oznaczając miejsce na mapce. No dobra, w takim razie wracam do poszukiwania miodu. Udało mi się znaleźć kolejnego poda. Może jakiś upgrade'ik? Albo dziwne diamenty? Nie, po prostu trawa. I dalej, zobaczcie, kurczę, no cały czas brakuje mi tych dwóch miodków. Spróbujmy w takim razie wrócić do domu. Nie zrobię niestety jetpacka, ale przynajmniej część materiałów udało się uzbierać. Wrzućmy sobie tutaj to, co mamy do wrzucenia. No i idziemy robić zagrodę. I teraz tak myślę, czy może nie spróbować połączyć tych slime'ów, hunter slime'ów z tymi motylkowymi? Wtedy będą się żywiły owocami. W takim razie weźmy część owoców. No i jak pójdę do tego portalu, no to myślę, że od razu przy okazji może uda się ten miodek zdobyć. Tę zagrodę zrobimy sobie tutaj w tym miejscu, gdzie udało mi się poprzednim razem odblokować świat. Tutaj zrobimy tę zagrodę dla tych slime'ów. W takim razie kupujemy zagrodę, wysokie ściany, Music boxa tak, żeby się te slimy nie denerwowały, siatkę sufitową, plort collector i od razu autofeeder. Tutaj większość ulepszeń udało się kupić, nie kupujemy tylko nocnego, które nie jest potrzebne. No i dobra, wrzucamy slajmy i zobaczmy, co wyjdzie z tego połączenia. Jak tylko te slajmy zjedzą... A one jedzą tylko nektar, czyli ja nie mogę tego połączenia zrobić w ten sposób. No chyba że zrobię je w ten sposób. W takim razie to, że mamy tutaj zagrodę kurczaków, swoją drogą zobaczmy, jak tam idzie produkcja. Co tak słabo? I dlaczego te jajka, znaczy te chicadu są poza kurnikiem, ja się pytam. Nakarmimy zaraz te slajmy tutaj. No kurczę, co to za... Kurczę, co to za kurczakowa kraina się zrobiła. Dobra, proszę bardzo, jedzcie hunter slajmy. O nie, one będą znikać. Ale dobra, zaraz się zrobi połączenie, zobaczmy, jak będzie wyglądać latający. <gasps> Ale super, zobaczcie, że one mają inny kolor skrzydeł. W takim razie, wiecie co? Chciałabym zobaczyć inne połączenia i zrobimy zaraz eksperyment na slajmach.
Eksperymenty na slajmach!
Mam w takim razie 6 różnych plortów. Pytanie jest, czy te slajmy połączone z innym slajmem będą miały inne odcienie skrzydeł? Bardzo mnie to interesuje. O, i zobaczcie, te mają takie bardziej zbliżone do tych naturalnych. Także, czekaj, czekaj, czekaj. W sumie przydałaby mi się inna zagroda na te slajmy, ale nie, nie będziemy karmić ich na razie, więc możemy poobserwować je wszystkie razem w jednej zagrodzie i liczyć, że tar się nie pojawi. Jak nie będziemy ich karmić, to raczej nie powinien. Mamy drugiego i tak, zobaczcie, mamy jeszcze inny kolor skrzydeł. W takim razie róbmy... O nie, nie, nie! Czekajcie, eksperyment poszedł nie tak! Pozbywamy się tara. Spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą. Muszę pilnować, żeby nie dawać plorta złemu slime'owi. Po prostu nad tym się muszę skupić. Także przynajmniej wiemy, że eksperyment działa. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają inne połączenia. O, te wyglądają całkiem ciekawie. Myślałam, że będą bardziej fioletowe, Ale zobaczcie, zrobiły się fioletowo takie właśnie pomarańczowe jak te oryginalne. Te slajmy w ogóle się szczepiły ze strachu. Śmiesznie, przytuliły się do siebie. Dobra, zobaczmy w takim razie ostatnie dwa plorty, które mam. Tylko proszę, proszę, nie, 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 nie plort kolektor. Plort kolektor przeszkadza mi w eksperymencie. Tak ostrożnie, ostrożnie. Ej, masz, masz slajmie. Ale fajnie, ten ma jeszcze inne, ten ma bardziej fioletowo-żółte. No i dobra, ty odejdź. Ostatni plort, który mam przy sobie. I te są takie bardziej granatowe. Super to wygląda, bo w ogóle moglibyśmy stworzyć sobie całą kolekcję różnych motyli. I myślę, że ta zagroda będzie pełna różnokolorowych motyli, których absolutnie nie będziemy karmić, chociaż może to byłoby trochę złe znęcać się nad nimi. Może jednak to nie jest taki dobry pomysł. W każdym razie eksperyment się powiódł i rzeczywiście każdy z tych motyli ma inne skrzydła. Bardzo jest to fajnie rozwiązane. Może zamiast znęcać się nad tymi motylami i trzymać je w jednej zagrodzie, zrobimy różne zagrody motyli. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. I wiem, miałam iść do tego portalu, ale wiecie co? Myślę, że na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Następnym razem idziemy do tego portalu, który znalazłam w tym odcinku. Świat, który został dodany, będzie jeszcze musiał trochę poczekać, bo ja jeszcze nie odkryłam wszystkich sekretów tego świata, który już znam, w którym już byłam. Także jeśli wam się odcinek podobał, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie pominąć żadnych filmów, koniecznie z dzwonkiem. A ja wam dziękuję za oglądanie i życzę wam miłego dnia. Pa, pa!